Hej kochani, dzisiaj mam dla Was haul zakupowy. Pokażę Wam, co sobie kupiłam w Warszawie, jak byłam tam w lipcu i trochę opowiem, co się ostatnio u mnie działo. Także na początku pokażę Wam kapelusz. Kapelusz sobie kupiłam w H&M i on jest w kolorze szarym, kosztował 60 zł, także dość przystępna cena jak za kapelusz. Mi się on bardzo podoba, stylizację z nim możecie zobaczyć na blogu, także dam Wam linka. I były jeszcze takie w kolorze czarnym, nie wiem, czy jeszcze jakieś inne kolory były, bo nie pamiętam za bardzo. Czarny i szary na pewno był, także polecam Wam się udać do H&M, jeżeli szukacie kapelusza, bo naprawdę fajnie leżą. Ja mam rozmiar L i to była jakaś nowsza kolekcja z H&M, także powinny jeszcze być. Kolejną rzeczą jest kurtka, którą kupiłam w Zarze i ona na początku na przecenie kosztowała 100 zł, ale udałam się do Zary potem 2 dni później i przeceniłam jeszcze o 20 zł, także dałam za nią 80 zł i kurtka jest przepiękna. To jest kurtka jeansowa, ja wcześniej miałam podobną i kupiłam za 20 zł taką w lumpeksie, ale jakość i wykonanie było dużo gorsze i ta mi się bardzo spodobała, jest dużo grubsza, jest dłuższa, także ona jest taka oversize, ja mam ją w rozmiarze S i tak jest naprawdę ogromna. Także jeżeli byście taką chciały, to polecam Wam jeszcze udać się do Zary, może będą i to jeszcze bardziej przecenione. Kolejną rzeczą jest to bluza. Ostatnio współpracowałam z firmą Sheinside i wybrałam sobie taką piękną bluzę w cupcakesy. I ona ma tu napis Rip Diet, to ogólnie jest podróbka Mr. Google Miss Go. Tu ma nawet taką metkę i mi się bardzo podoba. Ja mam ją w rozmiarze M. I jeżeli będziecie chciały, to zapraszam Was na mojego bloga, tam możecie zobaczyć z nią strój i w poprzednim filmiku też właśnie był outfit z tą bluzą. Także Wam bardzo polecam. Kolejną <laughs> rzeczą z Sheinside są właśnie spodenki, które też mogliście zobaczyć w poprzednim filmiku, jak i na blogu. I ze spodenek jestem mega zadowolona. Jedyne, co mi się nie podoba, to pogoda na zewnątrz, ponieważ już ich nie założę, bo jest dosyć chłodno. I słuchajcie, ja na początku chciałam te spodenki zamówić w rozmiarze M, bo jak sprawdzałam rozmiary, pomierzyłam sobie wszystko, to wyszło, że powinnam mieć M-ki. Ale dziewczyny pisały, że te rozmiary czasem wypadają trochę za małe, więc wzięłam L-ki, lecz później się bałam, że one będą dużo za duże. Ale przyszły do mnie i są idealne, świetne spodenki, będę je miała na przyszły rok. One tak wyglądają, mają tu mega wielkie przetarcia. I właśnie mi się bardzo podobają, jestem z nich zadowolona i jestem szczęśliwa, że dostałam właśnie te ciuchy. I kolejnymi jeansami to są też jeansy z przetarciami. I te jeansy to są boyfriendy z House, ja ich wszędzie szukałam. Dorwałam je na promocji za 45 zł, nie, za 40 zł i za 15 zł zmieniłam sobie zamek u krawcowej, ponieważ to był rozwalony. Te spodnie ogólnie wypadają na bardzo, bardzo małe, bo to jest rozmiar 40, ja normalnie 40 tak nie noszę, ale one są takie fajne, oversize'owe, także ja do nich noszę jeszcze pasek i wyglądają świetnie. Jak za tą cenę to są genialne.
I kolejną rzeczą jest, już Wam pokazuję, jest bluzka, nawet dwie bluzki, bo jedna to jest taka czarna i ta czarna jest z Tally Weijla, gdzie jest przód? O, tu jest przód. I ona była za dyszkę i jest świetna naprawdę do spódniczek, spodenek. Jest ok, ja wzięłam specjalnie większą, żeby była trochę dłuższa. I kupiłam sobie również koszulkę, która mi się już wcześniej podobała, ale według mnie była za droga, bo za taką koszulkę nie zapłaciłabym 60 zł, ale na promocji kosztowała 29,90 i to jest rozmiar L. Jest taka ogromna, z wielkimi wycięciami po bokach, mi się bardzo podoba. I tak patrzę, że tu już były chyba wszystkie ciuchy, ale nie, mam jeszcze jedną rzecz, to są okulary. I ja na te okulary polowałam już długi czas, bo je widziałam na początku w Cubusie, potem je moje koleżanki niektóre wstawiały na Instagrama i potem znalazłam ich odpowiednik w Perfua. W Perfua mi się bardziej podobało, bo miał taki panterkowy wzór, ale były droższe, bo kosztowały chyba 49 zł. I słuchajcie, teraz pod koniec lata udało mi się je dorwać w Cubusie za 29,90 i jestem z nich bardzo zadowolona. Nie wiem, czy Wam się podoba, mi się bardzo podoba i długo szukałam, także są świetne do tej kurtki i po prostu do tych krótkich spodenek czy kapelusza, wyglądają świetnie. Ale jeżeli <laughs> chcecie zobaczyć jakieś stylizacje, zapraszam Was na bloga, na poprzedni filmik, tam wszystko jest. I mam jeszcze oczywiście Instagrama, Facebooka, wszystkie linki są zawsze na dole, sprawdzajcie opis, ja tam wszystko Wam piszę. I chciałam Wam jeszcze podziękować, że jest Was już tyle. Niedługo będzie Was 500 i mam nadzieję, ta liczba będzie tylko rosła i cały czas mówię i, <laughs> więc byłam ostatnio jeszcze w Warszawie. Słuchajcie, zaprosiła mnie Oleska do siedziby biura Mediakraft. Jestem bardzo zadowolona z tego spotkania i ciągle mówię i. I słuchajcie, było naprawdę świetnie. I jeszcze 2 dni później spotkałam się z Andziaks z kanału, z Angeliką z kanału Andziaks. Nagrałyśmy dla Was film, tak, czytanie z ruchu ust, ale nie wiem, czy uda nam się to wstawić, ponieważ filmiki trzeba obrobić, bo się tam dużo naśmiałyśmy, jest to wycinać, także naprawdę super było, jestem mega pozytywnie zaskoczona tym, co się stało, co się dzieje i dziękuję Wam, bo gdyby nie Wy, to bym dziewczyn nie poznała i mam nadzieję, że wszystko będzie szło w dobrym kierunku, także zapraszam Was jeszcze raz na wszystkie stronki, które podaję w opisie na dole i do zobaczenia w kolejnym filmiku.